Tico, mój niepokojący trait jest taki, że jak znajduję martwe owady w domu, to je wszystkie przenoszę do jednej doniczki, bo czuję, że wyrzucanie ich ciałek to brak szacunku. Na początku nie wiedziałem, co z nimi zrobić, ale teraz to już jest jakaś forma niemal duchowego uznania. Ten sam Tico, aborcja bez granic i podaje numer telefonu 7 dni w tygodniu od 8 do 20. Nie wiem, jedno z drugim jakoś mu się nie kłóci? Trochę dziwne, powiem wam. Adrian Zandberg napisał, że rok temu w zbrodniczych atakach Hamasu zginęło 1200 Izraelczyków. Skrajnie prawicowy rząd Izraela wykorzystał ich śmierć, by rozpętać zbrodniczą, ludobójczą rzeź Gazy. Armia izraelska zabiła dziesiątki tysięcy ludzi. Przyjdzie czas, gdy odpowiedzialni za te zbrodnie staną w Hadze. Jan Hartman odpowiedział Zandbergowi: gdybyś był zwykłym antysemickim draniem, nie zwracałbym uwagi, ale ty jesteś żydowski antysemita, zdrajca, tacy są najgorsi, bez czci, bez sumienia, zaczadzeni pychą. Donald Tusk. Dyktatura Tuska, tortury i bezprawne areszty wobec polityków PiS, siepacze Bodnara w akcji, słyszę od jednych. Gdzie rozliczenia? Samobójcza polityka bezkarności, mówią drudzy. Jesteśmy chyba na dobrej drodze. Pani posłanka Gajewska, żona posła Myrchy, o których w ostatnich dniach jest głośno, bo na przykład okazało się, że pobierają dwa ryczałty na mieszkanie w Warszawie, mimo że mieszkają razem. Oczywiście jest to zgodne z prawem, ale teraz pani Gajewska przypomniała sobie o dwóch darowiznach 7 października. Darowizna domu w budowie o powierzchni 166 metrów od rodziców, no i darowizna od męża 40 tysięcy złotych. Niech pierwszy rzuci kamień ten, kto nie zapomniał wpisać darowizny domu czy 40 tysięcy. Każdemu przecież może się zdarzyć. Ponad 2/3 przestępczości zorganizowanej w Niemczech to obcokrajowcy. Prawie 58% nie ma niemieckiego obywatelstwa, a niecałe 10% to bezpaństwowcy lub niejasne jest ich obywatelstwo. To wzrost o 9% w ciągu roku. A liczba syryjskich gangów wzrosła prawie dwukrotnie z 18 do 30.